Kosa to taniec dwuczęściowy. Tańczymy go w parach, które są ustawione na okręgu. Chłopak zwrócony jest plecami, a dziewczyna twarzą do środka koła i nasz krok rozliczamy w sposób następujący. Raz dostaw, dwa dostaw, raz, dwa, trzy. Raz dostaw, dwa dostaw, trzy dostaw, cztery. I raz dostaw, dwa dostaw, raz, dwa, trzy. Raz dostaw, dwa dostaw, trzy dostaw, cztery. Jeszcze raz zatańczymy. I raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i cztery. Druga część to koszenie. Naśladujemy tutaj ruch kosiarza. Krok ten rozliczamy w ten sposób. Kosimy, raz, dwa, trzy. Kosimy, raz, dwa, trzy. Kosimy, raz, dwa, trzy. Kosimy, raz, dwa, trzy. Ważne, tak jak i w każdym innym tańcu, jest nasze trzymanie. Trzymamy się z mocną, ale elastyczną ramą, tak żeby ten ruch na przykład koszenia był faktycznie tak, jakbyśmy działali kosą na łące. Mamy dużo trawy do skoszenia i ten ruch musi być zamaszysty, energiczny, a zarazem tutaj musimy się czuć bardzo komfortowo, bezpiecznie w parze. Czyli raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Cała nasza kosa wygląda w ten sposób. I raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy.